Hala cały czas na stojąco. Tu jeszcze jakaś drobna kontuzja przy tej walce w parterze, że tak powiem, na parkiecie Anny Koszeli. Przedłuża nam się jeszcze to widowisko, ale to już naprawdę sekundy. Pierwszy rzut niecelny. Kolejny rzut za trzy nieudany. I czy jeszcze pruszkowianki zrobią jakąś akcję? Anna Twyl niestety nieudana. Ta ostatnia minuta to już w ogóle luz, ale na szczęście też i nie trafiają zawodniczki z... Znaczy tracą piłkę zawodniczki z Krakowa. trzydzieści sekund niespełna do końca meczu. Ależ emocje, już za chwilę. Odliczają już wraz ze speakerem. Ale na nieco ponad pięć sekund przed końcem jeszcze faul na Magdzie Balickiej. Jeszcze zmiany. Magda Balicka dwa rzuty. Nie, to był dodatkowy, przepraszam, po celnym rzucie dodatkowy. Oj, noszona piłka chyba była. I ostatnia sekunda i koniec! Koniec! Nice lider Pruszków w Ekstraklasie koszykówki kobiet. Oficjalnie ten fakt odnotowujemy. Wspaniała radość drużyny i to, o czym mówiliśmy, wyborna feta w tej chwili na parkiecie.
Cała drużyna cieszy się, a Pruszków powraca na mapę koszykarskiej elity. Po ponad ćwierć wieku znowu koszykówka w najwyższym, w najlepszym wydaniu. Już jesienią będzie w hali Znicz. Fenomenalna radość, widzą Państwo, zawodniczki cieszą się, prezesi, trenerzy, sztab szkoleniowy. Wszyscy uradowani. Jeszcze podziękowanie tradycyjne. Lidia Kopczyk, Ania Kuncewicz, Ania Kadrońska, Rita Banaszczak. I proszę bardzo, jeszcze kolejne zawodniczki. Mirela Półtora, Kasia Ćwiklińska. Podziękowanie dla zawodniczek, a tu serpentyny i konfetti sypią się z nieba. Proszę zobaczyć, fenomenalna oprawa przygotowana przez organizatorów. Godna najlepszych zawodniczek. Podziękowania dla trenera Rybczyńskiego. Reporterzy. We are the champions z głośników. I szampany w tej chwili wystrzeliły. Proszę zobaczyć tą radość. Katarzyna Salska, Ania Romanek, łzy w oczach, Mirela Półtorak, Magda Romanek, przepraszam, już też z wrażenia. Masażysta Waleria Słowana, Ilona Zagrobelna. Mignęła nam też yy, przed chwilą Karolina Skiejka. I wspaniali kibice w tej chwili. Rita Banaszczak, Magda Balicka, zlane szampanem. Tyłem tu Ania Cwyl.